Witaj w Klockaście fanklocków.pl, podcaście dla tych, którzy nie mogą, nie chcą bądź po prostu nie mają ochoty śledzić na bieżąco tego, o czym codziennie donosimy na łamach serwisu fanklocków.pl. Omawiam tu dla Ciebie najważniejsze klockowe wieści z upływającego tygodnia lub danego okresu. Jeśli lubisz i doceniasz pracę redakcji fanklocków.pl, zawsze możesz wesprzeć nas dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite, do czego serdecznie zachęcamy. Zaczynamy! Cześć moi drodzy, dzisiaj kontynuujemy tradycję krótkich niedzielnych klockastów wakacyjnych, ponieważ generalnie trochę wieje nudą, jeżeli chodzi o rynek klockowy, no bo tak jak już wspominałem nieraz, wakacje to raczej suchy okres, jeżeli chodzi o sprzedaż, nowości i tak dalej. Chociaż sierpień to już właściwie początek okresu back to school i wtedy spodziewamy się większego ruchu. No, ale zobaczmy, co tam w tym tygodniu działo się na lego.pl i nie tylko. No i poczekamy najwyżej do przyszłego tygodnia z większą ilością wieści. Jeżeli chodzi o lego.pl, to mamy małą niespodziankę, ponieważ wczoraj na stronie wylądowało niezapowiedziane GWP pod postacią diabelskiego młyna na 4 lipca. Przypomnę, że jest to ważne święto w Stanach Zjednoczonych i podejrzewam, że o to właśnie chodziło, ponieważ młyn zaopatrzony jest również w lipcowe fajerwerki. Aby go wyrwać, wystarczy wydać 355 zł, o ile dobrze pamiętam. Natomiast nie jest to nic super specjalnego i zupełnie serio radzę poczekać do 1 lipca z zakupami. O tym jeszcze zaraz wspomnę. Natomiast teraz na lego.pl możecie wyrwać właśnie ten młyn oraz ostatnie sztuki kwiaciarni, na którą promocja kończy się dosłownie jutro. Więc jeżeli macie jakieś większe zakupy, to możecie połączyć te dwa gratisy, ale ponownie radzę poczekać do 1 lipca, bo wtedy na lego.pl wylądują jeszcze ślimaki. Będziemy mogli te ślimaki z Ideas połączyć z diabelskim młynem. Będą to dwa gratisy. To się w sumie ostatnio dość rzadko zdarza, zwłaszcza że są to gratisy pudełkowe. No i będzie to całkiem niezły sposób na zgarnięcie dwóch ciekawych rzeczy do premier, do których zaraz przejdę. I dodam również, że w lipcu spodziewamy się na lego.pl kolejnej akcji z dwukrotnością punktów Insiders, natomiast raczej ona nastąpi dopiero po wygaszeniu tej kumulacji gratisów, to jest ślimaków i diabelskiego młyna, ponieważ zazwyczaj lego.pl próbuje konkurować z Amazon Prime Days, które w tym roku odbędą się od 8 lipca, chyba do 11, o ile dobrze pamiętam, i wtedy zazwyczaj właśnie też są podwójne punkty Insiders i spodziewamy się, że jakiś gratis również do tego zostanie dorzucony. Jaki to będzie dokładnie set, tego dowiemy się pewnie dopiero w przyszłym tygodniu. Jeżeli chodzi o ujawnienia i premiery zbiorczo, no to po pierwsze, tak jak wspomniałem, zobaczyliśmy ślimaki z Ideas oraz kosmiczny samochód. Te dwa zestawy wygrały konkursy na platformie Ideas. Dwa rozłączne konkursy, jeden na najfajniejsze GWP, jakie byśmy chcieli, to były te ślimaki, nie powiem, żeby to był jakiś świetny wybór. I generalnie ten kosmiczny GWP, który chyba jest trochę bardziej atrakcyjny, ale jego możemy wyrwać za 2,5 tysiąca punktów Insiders.
również od 1 lipca. Te dwa seciki możemy sobie dorzucić do koszyka. Natomiast, no tak jak wspomniałem, z zakupami rzeczywiście warto poczekać do premier, a jeżeli chodzi o nie, to w przyszłym miesiącu, czyli już pojutrze, zobaczymy zaledwie 5 nowych zestawów, dwa z Icons, jednym z nich będzie Shelby Cobra, którą na pewno zrecenzujemy, drugim Szczerbatek z Jak wytresować smoka, którego również na pewno zrecenzujemy i do tego 3 inne sety. Jeden z Marvela, będzie to maska Milesa Moralesa, również w dystrybucji ograniczonej, tak jak maska Spidermana, specjalny zestaw ze współpracy z Nike oraz jeden jedyny set ze Star Wars, czyli Droid na platformie Stab. Czy te sety będą super popularne? Trudno stwierdzić, natomiast tak jak już wspominałem na początku, lipiec jest zazwyczaj suchy. No i jeżeli chodzi o większe zakupy, to należy raczej nastawić się na sierpień. No ale nie można zapomnieć o tym, że już od poniedziałku najbliższego zaczniemy dostawać nasze zestawy z czwartej serii BrickLink Designer Program. Paczki już są nadawane przez LEGO, ja również już dostałem informację, że moja do mnie zmierza. No będzie tego trochę, także na pewno tutaj też wpadną recenzje, co prawda mam jeszcze zaległe z poprzedniej edycji, ale myślę, że w najważniejszych przypadkach zajmiemy się przede wszystkim tą właśnie zmierzającą do nas edycją. Dajcie znać, na co wy czekacie. Myślę, że jeżeli chodzi o przyszły tydzień, to budowania będzie całkiem sporo. A jeżeli chcielibyście zająć się czymś później, to zachęcamy do obejrzenia naszej recenzji Domu Muminków od Pantasy, czyli jednego z ciekawszych zestawów od tego producenta na w 100% oryginalnej i legalnej licencji. Zestaw jest zaskakująco ciekawy, da się go jeszcze dorwać na stronie firmowej producenta, natomiast wiemy też od Pantasy, że już niedługo powinien on się pojawić ponownie na Amazonie, gdzie pewnie będzie można go wyrwać taniej i trochę bezpieczniej, bo wiadomo, jak to z tymi przesyłkami z Chin jest. Natomiast polecam materiał, bo set jest naprawdę ciekawy i bardzo ładnie wykonany. I na tym kończę to wydanie Klockastu. Trochę się rozgadałem, więc czas został wypełniony, a w przyszłym tygodniu, i myślę, że to już tak na 99%, pewnie będziemy sobie chwilę mówić o premierach z Gwiezdnych Wojen na sierpień, bo czekamy na te zdjęcia jak na zmiłowanie. No i generalnie zasada jest taka, że w pierwszym, drugim dniu miesiąca zazwyczaj ujawniane są premiery na miesiąc następny, także myślę, że będzie o czym mówić i pewnie w przyszłym odcinku właśnie tym się zajmiemy. A tymczasem trzymajcie się, miłego weekendu i do usłyszenia. To był KLOCkast fanklocków.pl. Jeśli Ci się podobało, to zachęcamy do pozytywnego oceniania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji. Przypominamy również o możliwości dobrowolnego wsparcia nas w serwisie Patronite, a w wolnej chwili zawsze możesz odwiedzić nasz serwis, który znajdziesz pod adresem fanklockow.pl.